Cześć, witajcie. Z tej strony Wojtek z podcastu Olej w Głowie i dziś w odcinku, w epizodzie, w programie <laughs> o szeroko rozumianej wolności, ale w przeróżnych i wszelakich aspektach. Z tego względu, że w ostatnim czasie miałem okazję zagłębić się w takich tematach bardziej filozoficznych i nie powiem, że z tego powodu jest mi jakoś gorzej, nawet przeciwnie, lepiej. Ja lubię takie rozważania, które nie dają jednorakiej odpowiedzi, tylko skłaniają nas do właśnie głębszego namysłu i takiego nieupłaszczania spraw. Upłaszczania, mówię tutaj dość świadomie. Nie chodzi mi tu o upraszczanie, choć też, ale upłaszczanie, żeby te sprawy nie były płaskie. No, myślę, że rozumiecie. No właśnie. <laughs> Choć często ciężkie jest to wypowiadanie takiego dość głębokiego, jeśli przeciwieństwem płaskiego jest głębokie, to głębokiego tematu out loud, że wytłumaczenie go i szerokie zrozumienie, to uważam, że zagłębianie się w takie rzeczy, czy też analizowanie takich z pozoru ponownie płaskich, będę się powtarzał dzisiaj, wypowiedzi jest, uważam, czasem niestraconym, z tego względu, że często właśnie przez takie upraszczanie, czy też upłaszczanie jesteśmy nierozumiani. I też między innymi na podstawie ponad 5-godzinnej rozmowy Mai Staśko z Sergiuszem Górskim, aka Nitrozyniakiem, <clears throat> bardziej niż AK, bo umiemy speechować po angielsku, więc mówmy po English. No i co? Z tej rozmowy w ogóle wynikło 300 różnych wątków i w głównej mierze jedna sytuacja, która mi się nasuwa od razu, gdy myślę o tej rozmowie, jest taka, że Sergiusz napisał na Twitterze w odpowiedzi do dziewczyny bodajże, która żaliła się tym, że umarł jej tata, napisał jej gratulacje. Wymowny tekst, nie? Jedno słowo, a wszczęło taki panel do dyskusji, o jakim nikt by wcześniej przed napisaniem tego tweeta nie pomyślał. No i można to upłaszczyć, wiadomo, w sposób: o Jezus, ale on jest chamem, debilem, co za gnój napisał gratulacje dziewczynie, która szuka jakiejś pomocy w internecie. Ale z drugiej strony, patrząc bez tego komentarza, który to nie uważam, że był potrzebny, może bardziej był zbędny, patrząc tylko ze strony komentarza dziewczyny, która faktycznie żali się śmiercią i nie broniąc jej w sposób, że ma do tego prawo, bo może się wyżalić, bo może jest to jej sposób walki z tymi złymi emocjami spowodowanych właśnie śmiercią bliskiej osoby, to nie broniąc w ten sposób, samo afiszowanie się, bo ja to tak trochę rozumiem, takie samo ujawnianie tego, że przechodzimy jakiś ciężki okres w życiu i właściwie no to jest takie dość, znowu stąpam po tym płytkim, płaskim, <laughs> po kruchym lodzie, takim lodzie, za dużo tego płaskiego i płytkiego. To jestem tego świadom, ale w tym momencie upraszczając sprawę, samo napisanie komentarza o treści hej, umarł mi tata, hej, umarła mi mama, hej, coś tam, jest pewnego rodzaju bezsensem do momentu, w którym nie obronimy go, że ta osoba może sobie w taki sposób radzić. A to już tym słowem może specjalnie podkreśliłem w ten sposób, aby ujawnić to podkreślenie, że to jest gdybanie. A nie jestem jakimś wielkim fanem gdybania, przynajmniej nie w tej sytuacji, bo jakieś takie przewidywanie mentalności czy zachowania tej dziewczyny nie jest tutaj na rzeczy, póki ona sama się na ten temat nie wypowie. Może fakt faktem, może był to jej sposób walki z tymi złymi emocjami, natomiast sam komentarz na płaszczyźnie nawet nie moralnej, kurde, nie do końca wiem, jak to określić, na samej płaszczyźnie tego, że został on napisany, no nie był on zbyt fajną rzeczą, bo mógł spotkać się, wiadomo, z tym się spotkał, że została ta dziewczyna wsparta w bardzo szeroki sposób, natomiast spotkał się też z takimi komentarzami jak właśnie mój, że nie było to potrzebne, że uważam i uważa ją inne osoby, że są inne sposoby radzenia sobie z tymi trudnymi sytuacjami niż afiszowanie się w internecie. I w taki sposób to nazywam. Jeśli urażam tutaj wasze zdanie, to wybaczcie. Jednak no, jakoś tam to jest moje zdanie, a nie często jestem w stanie tutaj wypowiadać się subiektywnie. Jestem też... Nie mam złych zamiarów, bo oczywiście ani jedna strona nie postąpiła dobrze, ani druga strona nie postąpiła dobrze, czyli ani dziewczyna, która ponownie zaafiszowała się, to myślę, że to jest pewnym rodzaju nadużycie, lecz lepszego słowa nie potrafię znaleźć, i Nitro, który napisał no, z pozoru bardzo chamski tekst, nie postąpiły dobrze, ale uważam, że w tym komentarzu od Sergiusza Nitro była zastosowana jakby, w sensie, na głupie pytanie pada głupia odpowiedź, na mądre pytanie pada mądra odpowiedź i z takiego założenia wychodząc, na głupi komentarz pada głupia odpowiedź. Przynajmniej ja to sobie tak tłumaczę, rozumiem, coś w tym deseń. Może takie było rozumowanie Nitra, ale na głównej płaszczyźnie nie musiał tak odpowiadać, ale w związku z jego imidżem i z jego kreacją w internecie, no na taki komentarz sobie pozwolił.
No i już zostawiając ten fakt dokonany z tym komentarzem a propos śmierci kogoś bliskiego na Twitterze, to na Twitterze również dzieją się inne rzeczy, nie wynikające z odpowiedzi Nitra, a z jego własnego zdania, czy też z jego własnej prowokacji, czy też z jego własnej potrzeby. Napisał on komentarz, ja nie mam go przed sobą, ale korzystam z mojej podręcznej pamięci, którą oferuje mi mózg. Napisał on komentarz w stylu, jeśli kobieta waży ponad 60 kg, to jest wielorybem. I dał ankietę, czy jest to prawda, czy fałsz, albo prawda i prawda. Coś takiego. I w sensie ta ankieta sugerowała, że tak jest. Więc powyżej 60, jeśli ważysz, jesteś kobietą, a ze statystyki tutaj podcastowych wynika, że ponad 7, no gdzieś około 70% słuchaczy to słuchaczki. <laughs> Także pozdrawiam wszystkie panie. Liczę, że żadna z was nigdy tutaj przeze mnie nie zostanie obrażona. A jeśli tak się stanie, z głębokim żalem na sercu, przepraszam, nie jest to zamierzone. Więc no to już ten komentarz związany z 60, znaczy z określeniem wagi, bo mógł napisać już dobrze 50, 40, mógł zaniżyć to na nawet kolosalnej wagi powiązaną z dziećmi 20 kg na przykład, to nie straciłoby tego samego wydźwięku i sensu, którą ma przy tych tak zwanych 60 kg. Bo jest to z pewnego rodzaju, ja wytłumaczę trochę, jak to wygląda od strony faceta. Jeśli widzi się, w sensie czysto na chłopski rozum, tak jak się mówi, także jeśli potraficie sobie wyobrazić chłopów w jakichś tam poprzednich epokach sprzed 200 lat, to wyobraźcie sobie, że teraz ja nim jestem i wypowiadam swoje zdanie. Jeśli nawołując się do tego, co Nitro napisał, to czysto logicznie na chłopski rozum patrząc, gdy widzicie kobietę, która waży nieprzeciętnie dużo, czyli załóżmy dla przykładu 100 kg, i dla porównania ma obok się kobietę krągłą, natomiast ważącą 60 kg i ta kobieta uznawana w porównaniu do tej 100-kilogramowej jest uznawana jako piękną, czy piękniejszą, jeśli chodzi o porównanie, to wtedy tą setkę możemy obrażać względem tej piękniejszej, a ta teoretycznie ładniejsza wcale nie musi być taka ładna. I myślę, że działa to mniej więcej na tej zasadzie porównań, dlatego tutaj w moim odczuciu Sergio posłużył się pewnego rodzaju taką nierealną, nie wiem, wizją. W sensie to jest prowokacja na 100%, więc tu nie ma o czym dyskutować, ale nadal mam wrażenie, że można z tego wywnioskować o wiele więcej rzeczy. Także jeszcze ten przykład 60 a 100 kilo nie odnosił się bezpośrednio do tego posta, bo też ponownie na chłopski rozum, więc nie bierzcie tego jako mojego zdania. Jeśli W sensie każdy ma jakieś tam swoje pojęcie piękna i to pojęcie piękna może być zaburzone lub też uwarunkowane jakimiś naszymi fetyszami czy upodobaniami. To jest w zależności od nas, jak nam coś się podoba. Czy lubimy dziewczyny większe, czy lubimy dziewczyny chudsze, albo mniejsze. Bo raczej jeśli większe, to nie oznacza, że są grubsze. To tak na marginesie. Więc ten warunek piękna nie powinien być warunkowany właśnie przez takie komentarze, które uważam są szkodliwe, natomiast nie powinny być... Już kiedyś o tym mówiłem, że mamy o wiele więcej zła na świecie niż taki jeden komentarz, który nic nie wnosi. No, może poza tym podcastem, który dzisiaj miałem okazję dla was nagrać. No i jeśli macie ochotę posłuchać, to bardziej poczytać więcej głupot na ten temat, to zachęcam do odwiedzenia Twittera. Tam na pewno znajdziecie dużo takich rzeczy, niekoniecznie do Twittera tej jednej osoby, o której wspominałem dzisiaj, ale też przeróżnych innych. Dzisiaj miałem przyjemność do was mówić o tak drażliwym temacie. Ponownie mam nadzieję, że nikogo nie uraziłem. No i będziemy drążyć takie tematy, bo wyjątkowo dobrze nagrywa mi się o właśnie takich tematach. Także dzięki za przesłuchanie, trzymajcie się. Bye!